No, zacznijmy tą zabawę. Jest po godzinie ósmej rano. Ponton jest wrzucony na wodę. Przy użyciu gruchy dolewam mu paliwa. Nie był jeszcze dzisiaj odpalany ani uruchamiany. Pokażę wam dzisiaj, że niestety odpiąłem się od pomostu, ale pokażę wam dzisiaj, mam nadzieję, że pokażę. Ok. Ja bardzo szybko rezygnuję z ssania. Nie wiem, czy słyszycie jak, bo to o tym wam mówiłem. To dwusuw, który jeszcze nie jest rozgrzany, który przed chwilą dopiero się uruchomił. Pozwolimy sobie wziąć telefon. Mam tu w nim aplikację, mam nadzieję, że znajdę, która się nazywa Miernik Dźwięku. Odpłyniemy sobie troszeczkę do tyłu. Chciałbym wam pokazać, jak wygląda sytuacja z dźwiękiem. O, przylazłem bliżej, żebyście mieli jasność. E, silnik jest na wolnych obrotach w tej chwili. Tutaj jest to, co ja beblam, czyli około osiemdziesięciu decybeli w tej chwili do was trafia. Max było osiemdziesiąt pięć, czyli podejrzewam, że jakbym krzyknął głośniej, to jest realna szansa, że nam się podniesie, ale na chwilę obecną jest maksymalnie osiemdziesiąt pięć decybeli. Spróbujemy go wprawić w ślizg i podejdę tutaj do was, do kamery bliżej, żeby pokazać, jak jest głośno. A może najpierw go wyłączmy i zobaczmy po prostu, jak jest głośno w momencie, kiedy silnik jest wyłączony. Znalazłem jeszcze taki patent. Poza tym, że można wyjąć zrywkę, co ogólnie jest stosowane, ja znalazłem patent, że teoretycznie można wcisnąć ten czerwony guzik po prostu. Wcisnąć bez zdejmowania zrywki, jeżeli gdzieś płyniemy powoli, żeby tą zrywką nie machać cały czas.
Tak wygląda moment, w którym do Was mówię, czyli mówię w miarę, mam nadzieję w miarę czytelnie, choć w miarę pewnie głośno. Nawet nie widzę, ile on w tej chwili pokazuje, ale pewnie będzie widać to na filmie. No przy tym jak mówię, to sięgam gdzieś osiemdziesięciu decybeli. Tak. Silnik jest jeszcze zimny i stąd cały ten problem. Wypłyniemy sobie z mariny, żeby można było troszeczkę szybciej popłynąć. Przypominam, że to jest cały czas totalnie zimny silnik. Przed chwilą żeśmy go odpalili. On się jeszcze nie obudził. No to to, co obiecałem, było już dzisiaj popływane. Ponton został wyjęty z powrotem na brzeg. Prozaiczny powód. Wpadłem na pomysł, żeby dla Was przetestować hydrostabilizator. Zamówiłem go parę dni temu, przyszedł tak naprawdę w dwadzieścia cztery godziny. Zaraz Wam opowiem o tym, co mam zamiar zrobić. No i skąd dotarł ten hydrostabilizator. Jestem. Ponton już na brzegu, wyjęty, a tu przed nami paczka, którą dostałem w dwadzieścia cztery godziny od zamówienia. Jak zwykle zdania są podzielone, czy montować hydrostabilizator, czy nie montować. Ja zamontuję. Zamontuję, zrobię nawet. Niestety w tym przypadku będę musiał wywiercić otwory w płycie kawitacyjnej. A co to nam da, zobaczymy na wodzie. Dzisiaj rano, zanim wyjąłem ponton, pozwoliłem sobie trochę popływać po Odrze i pokazałem między innymi, jak silnik jest głośny. Za chwilę przystąpię do montażu tego hydrostabilizatora. Najpierw otwórzmy sobie paczkę. O, mamy tutaj Oczywiście, że po angielsku, ale mamy informację o tym, co zawiera paczka i jak teoretycznie to zamontować. To sobie odkładamy. No i teraz rzecz najważniejsza. Płyty hydrostabilizatora, które znajdują się w paczce, są takie dwie, które trzeba będzie, myślę, że w ten sposób, bo już się trochę naoglądałem, nie będę ukrywał, e, zamontować. O, tak wyglądają te dwie płyty złożone ze sobą. Za mną silnik, za chwilę będę do niego montował te płyty. Zobaczymy, jak to założymy. Dzisiaj pływałem rano i ta prędkość, którą udało mi się uzyskać, to dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, ale powód takiego powolnego pływania był też w tym, że musiałem wyjąć ponton, dlatego że nie pasowało mi coś z dmuchanym kilem, który mam tutaj pod, pod twardą podłogą. I okazało się, że miałem rację. Ten kil po prostu na samej końcówce był o około dziesięć centymetrów przestawiony w lewo, bez względu na to, z której strony stoicie, był przestawiony w lewo i w tej chwili go wycentrowałem, założyłem jeszcze raz silnik, wszystko jest ustawione. Silnik jest niestety około czterech centymetrów poniżej dna pontonu, płyta kawitacyjna. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało ze stabilizatorem i czy uda nam się uzyskać dzisiaj większą prędkość. No to jesteśmy i możemy zupełnie spokojnie przystąpić do realizacji zadań, czyli zaczniemy od opuszczenia silnika. No i oczywiście trzeba będzie przestawić kamerę, żebyście mogli zobaczyć, co będę robił, jak będę montował po raz pierwszy. Tak. Płyta kawitacyjna, silniczek wisi na odpowiedniej wysokości. No i pierwsza część hydrostabilizatora. Dwa otwory, jeden otwór, ten, który nam wyznacza miejsce, i drugi otwór, taki delikatnie jajowaty, w formie jaja. Absolutnie się tym nie przejmujcie. On służy do tego, żebyśmy mogli odsunąć ten hydrostabilizator, tak żeby był równolegle do osi silnika. Spróbujmy go przymierzyć na dobry początek. Warto zwrócić uwagę, żeby ten hydrostabilizator zaczynał się mniej więcej, a w zasadzie mniej niż więcej, na wysokości, gdzie podpięta jest śruba. Umówmy się, że ja to zrobię oczywiście mniej więcej. Jest jak zwykle flamaster, którym zaznaczam sobie miejsce, którym zamierzam niestety w tym przypadku wywiercić otwór w płycie kawitacyjnej. Taka jest konstrukcja. Niektóre z tych hydrostabilizatorów mają możliwość założenia na płytę kawitacyjną bez ingerencji w nią. Mamy już zrobioną tą kropkę, w związku z czym przy użyciu wkrętarko-wiertarki właśnie się okazało, że płyta kawitacyjna, jak i cała kolumna silnika jest aluminiowa. Bardzo ładnie i bardzo szybko i zgrabnie nam to przeszło. Odłożyłem mniejsze wiertło prowadzące. Teraz będę wiercił i tu też ja niestety używam dużo większego wiertła, żeby jeszcze mieć możliwość regulacji. Pamiętajcie, żeby się nie bić z tym materiałem. Jak widzicie, wkrętarka przeszła zupełnie spokojnie na drugą stronę. Tak na dobrą sprawę, w związku z tym, że jest to aluminium, to nie trzeba tego niczym zabezpieczać, bo to i tak nie zardzewieje. Z podkładkami, które są w tej chwili z, podkład, z podkładkami, komplet śrub z podkładkami, które są w tej chwili rozsypane przeze mnie, więc pozbieram, jeżeli pozwolicie. Chyba zebrałem wszystkie. No muszę wam powiedzieć, że jest na wylot. Zakładamy teraz nakrętkę od spodu. Nie mam ze sobą jeszcze kluczy, ale to nie jest najważniejsze. I teraz zobaczcie na ten motyw. Po założeniu na ten pierwszy otwór mamy możliwość tak dużej regulacji, więc umówmy się, że trafiamy dokładnie tam, gdzie byśmy chcieli. Mając to już ustawione tak wzrokowo, że tak powinno być, zaznaczam sobie cały ten jajowaty otwór, który służy nam do regulacji. O, widzicie, ja potrafię to przesunąć w jedną i w drugą stronę dosyć mocno. Oczywiście niestety po raz kolejny trzeba odkręcić śrubę. Podkładki, śrubka, wyjąć. I tu na płycie pojawia nam się punkcik. Pokażę go wam. I teraz na samym środku tego punktu, który żeśmy zaznaczyli, Wiercę otwór. Naprawdę nie należy się spieszyć. Aluminium to bardzo wdzięczny materiał, który, przez który można się zupełnie na luzie przewiercić i nie trzeba tutaj jakichś potężnych prędkości. Tak jak widzicie, otwór jest bardzo ładnie w samym środku zaznaczonego miejsca. O, i można powiedzieć, że w ten sposób popsuliśmy naszą płytę kawitacyjną, bo wywierciliśmy dwa otwory. Zabieram się za montaż tej jednej strony, a potem analogicznie zrobimy drugą.